I cześć, siema, z tej strony McPatryk1995 i kontynuujemy naszą przygodę z grą Bleach Heat The Soul 4. I rozpoczynamy misję dziewiątą, gdzie jako Rukia Kuchiki zmierzymy się z naszym głównym bohaterem Ichigo Kurosakim, i jako on jest Shinigami, a my jako Gigai, czyli sztuczne ciało.
ルキオラと。ルキア、一体こんなところまで連れてきて何だってんだよ。
No i jeszcze tak, kiedy uratowali Rukię, jakoś tam wszystko się wyszło, zdrada Aizena i tam jeszcze dwóch kapitanów, czyli Tozena i Gina.
知っておるぞ。貴様 アランカルど もに やられてか ら一度も死神化しておらぬだろう。
Rukia postanowiła zostać w Soul Society, ale kiedy pojawili się Arankarzy, Espada i tak dalej, ona wróciła.
何を 恐れておる のだ。貴様はその程度 で 心折 れるような男だったのか。敗北が恐ろしけ れば強 くなればいい。
To jest dosyć dziwna walka, ale tu wystarczy spamować. Tu trzeba spamować jak cholera.
仲間を守れぬことが恐ろしければ強くなって必ず守ると誓えばいい。
No, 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 nie strasz, nie strasz, bo się...
他 の 誰が 信じなくとも、ただ胸を張ってそう叫べ。私の中にいる貴様はそういう男だ。
Pa, ona ma łokieć. Łokieć.
イチゴ、
Nadgarstek, co jest nadgarstek?
ルキア、
Patrz, się buntuje.
行くぞイチゴ。貴様の心を縛る不安の鎖、私が断ち切ってくれる。
No już. No.
Can you survive?
To wystarczy go pokonać.
Ready? Fight!
Spam. Po prostu spam. Kurde, chciałem go chwycić. Legnij. Proszę, i mamy chwyt. Padasz, Ichigo.
Rush!
Crush.
こんなもんか。俺は。
No, Ichigo, żegnamy cię. Rukia w Gigecie pokonuje spamem, no to jest już trochę wstyd.
Don't give up. Ready? Fight!
Aha, tu nie ma... Tak. W tej walce nie możemy ładować reakcji, więc... Kurde, zrobił to. Ty gnoju. Ja powoli zapominam, jaki czar robi co. Aha, to dobra. Znaczy jaki czar. Jakie użycie klawiszy robi coś, jakieś inne zaklęcie. Znaczy, wiecie, o co mi chodzi.
貴様の内 な る炎のことなら浦原のやつに聞いてみたら。
Mam nadzieję, że wiecie. Ale to taka mniejsza mniejszość.
浦原さんには聞く気はねえんだ。
あの人は何も話さなくても、きっと今の俺の 状態には 気づいている。
No, no, no. Płacz Ichigo, płacz. Teraz chyba będą walki z moim ulubionym
その解決方法を知ってるなら、き っと教えてくれていると思うんだ。
Espadą, tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż może być tak, że będą te takie nudniejsze.
そうかもし れない。結局、イチゴの力になれなかった。
Znaczy, no może nie nudniejsze, ale fajne.
私は。
バカ言え。すげえ気 合入ったぜ。
No znaczy, kurczę, nie wiem, jak wam to powiedzieć. No, to będą te takie w Soul Society. W Soul Society zmierzymy się jako Abarai Renji z Ikkaku Madarame. No ich taki trening, można powiedzieć. Ikkaku Madarame, bo o nim chyba nie było.
一角さん、俺の任務は今 話した通り。
Jak byli w Soul Society, Ichigo i ta reszta, to Ichigo zmierzył się z Ikkaku, no i wygrał, jakby nie patrzeć.
俺 が心から信頼 で きるのは あんたしかいねえ。黙って俺についてき てくれねえっすか。
Ikkaku jest trzecim porucznikiem, trzecim?
話は分かった。たく、てめえが俺に何か頼みに来るときは、決まって 面倒事だな。
No, trzecim porucznikiem tego całego 11 oddziału i służy jakby Kenpachiemu.
ま、あん時は 断っちまったしな。
Kenpachi Zaraki kapitan 11 oddziału.
おめえの下って のは気に食わ ねえが、そこんところは目をつぶるさ。
11 oddział specjalizuje się w walce,
ありがて え。
więc swoim całym życiem uwielbiają walkę.
じゃあ 早速。
まあ待てよ。
I Ikkaku jest właśnie jedną z takich ciekawszych, łysych postaci.
い い機会 じゃねえか。久しぶりにてめえの成長っぷり、ここで見せてけよ。
悪くねえ 提 案だぜ。
No, walczy już. Tutaj w tej walce nasze obrażenia, ciosy zadają 2 razy więcej obrażeń, więc jest to dosyć prosta walka.
母さん、あんた が怪我し ちまったら弓近 さんに でも 頼むから安心 してくれよ。
Ja jakoś z większych problemów z nią nie miałem.
少なくとも減らず口は成長してるっぽいな。
Ale okej. Okej.
行く ぜ、レンジ！
No, dawaj, dawaj. Bo ja już to zasypiam. Miejsce 10, pokonaj.
Can you survive? Ready? Fight!
Widzicie? Wystarczy? Wow, o, jego też! Nie wiedziałem o tym, myślałem, że tylko moje.
くそ、強えなてめ
Don't give up. Ready? Fight!
え。あった。
Ja okej, ale jest ranga A na szczęście. Przegrałeś, kolega.
やるじゃねえか。
Chociaż ten Renji nigdy nie pokonał Ikkaku.
俺も副 隊長っ て肩書き持って遊んでいた わけじゃね えんでね。
Mimo że Renji kiedyś też należał do 11 oddziału, trenował razem z Ikkaku, z Łysolkiem, to ani razu go nie pokonał.
おーおー、言いや がるな。それじゃ今から酒買っ てく っから、第2回戦としゃれ込 むか。
No w końcu gościu, który całe życie walczy,
あんた、それ伊庭さんの時やったろ。
to raczej ciężko jest go pokonać.
Okej. To są chyba takie treningi po prostu. Chociaż nie. A, to jesteśmy tym, jak on się nazywał?
無事。
Nie pamiętam. On był taki pedałek to jest.
最近、奇妙な話を耳にしたんだけどね。
Też członek 11 oddziału.
あばらい副隊長。
Jest szósty, a dlatego tylko bo czwórka dla niego nie jest ładna.
弓 近さん、副隊 長呼ばわり は よしてくれ。
Oni tam nie dbają o te cyferki.
鳥 肌立っちまいま すよ。
Liczy się tylko siła.
そういう 素 直さも君の美徳だね。
Jeśli ktoś jest silny, to jest szefem. Ktoś, kto jest słaby, jest no,
変 わ らないようで嬉しいね。
で、なんすか？
marnym sługą. Znaczy, no może nie sługą, ale marniaczkiem, cześniaczkiem.
まあ、頼み事ってぐらいはわかりますがね。
一角が特別任務で現世と行くそうだな。
Okej.
なのに僕には一言もない。おかしいと思わないか？
No dawajcie, dawajcie walkę.
そりゃ、俺だって考えなかったわけじゃねえ。でも、あんたまで抜けちまったら11番隊は。
どうして も僕も 連れて行ってもらうよ。
Im się akurat udało, bo ten pedałek i ten Ikak to są tacy best friends.
まさか僕 の実 力を疑ってるんじゃないだろうね。
I im się udało akurat dostać do tego samego oddziału.
わかりましたよ。
W przeciwieństwie do Ruki i Renjiego, którzy zostali rozdzieleni.
じゃあ、こ ういうのはどうです？
Ta poszła do 13.
俺と勝負ってのは。
ふん、言うじゃないか。
Bodajże. A on poszedł najpierw do 11, a później
では、謹んでお受けする。
でも、悪いが、俺はわざとでも負けるのは嫌いだから。
do Byakui. To chyba szósty. Oj, wybaczcie to ziewnięcie, no, naprawdę wybaczcie, ale no.
一 切手加減はしませんがね。
Tak ta rozmowa jest wciągająca.
前言を撤回する。
Jak dobrze, że znam japoński, znam te całe znaczki.
君 はさりげなく負けて功 を譲る優しさを失ったみたいだね。
Hiragana, katakana, kanji. Tu musimy wyssać z niego
Can you survive? Ready?
całe Reiatsu.
Fight!
Ja to wystarczy.
どうだ、美しいだろう。その程度。
No, tylko że on sobie może
どうだ、美しいだろう。どう美しいだろう。
musi stracić to kolego.
どうだどうだ、美しいだろう。
Tak, ale
どうだ、その程度。
czy to trochę trudniejsze niż myślałem?
美しいだろう。どうだ、美しいだろう。
O, patrzcie teraz.
仕方ないな。
To jest fajne na wysysanie.
来る不熟弱。
Jego prawdziwe uwolnienie z Zanpakuto, którego nigdy nikomu nie pokazał.
ど うだ、美し いだろう。
Ponieważ to by było hańbą dla niego, bo w 11 oddziale nie toleruje się nikogo, kto używa
どうだ、どうだ、美しいだろ
magii.
う。どうだ、美しいだろう。
Ponieważ to jest oddział, który walczy wręcz, a nie za pomocą magii.
仕方ないな。立ち狂え、不 熟弱。
No i jego uwolnienie, no, używa magii, no i kradnie Reiatsu.
どうだい、美しいだろう。どうだい、美しいだろう。惜しかったね。どうだい、美しいだろう。
Dobra, jeszcze go tego nie użyjemy.
どうだい、美しいだろう。どうだい、美 しいだろう。
Uda mi się kryta walnąć, o i teraz by się może przydało.
仕方ないな。先来るへ、富士クジャク。
Fuji Fujek. Nie, jeszcze!
どうだい、美しいだろう。どうだい、美しいだろう。どうだい、仕方ないな。どうだい、美しいだろう。
Dobra, jest ranga A. O, jest fajnie. Pokonany Renji.
それじゃあ、後の 手続きもお願いするよ。
Wyssałem z niego całe Reiatsu.
僕はそういうのは好きじゃなくて。
Żegnamy kolegę Renjiego. Abaraja.
油断しちまった。
No, jesteś słaby jak wieszak. Ranga A zdobyta. Pięknie. To chyba będziemy jako Matsumoto. Tak, Matsumoto, która wprowadza naprawdę dużo fabuły. Można powiedzieć.
ザラキ隊長にな。
No i w tym będziemy musieli przełamać jego obronę.
レンジにと
Chyba 5 razy. Nie, no chyba tak.
レンジ、例の派遣の話、私 も 混ぜといてね。
To jest jedną z fajniejszych, takich przyjemniejszych postaci, tych humorystycznych, ale też potrafiących walczyć.
面白 そうだし。じゃ、あ とよろしく。
ちょっと待ってくださいよ。
Więc jest pułkownikiem chyba 10 oddziału, tam gdzie jest Hitsugaya.
あ んた、意味わかってるんすか？
To ona go w sumie wkręciła w bycie Shinigami.
そ もそも、日番谷隊長が許しちゃくれねえでしょうが。
Więc to dzięki niej został kapitanem, można tak po części powiedzieć.
ど うしてもって言うなら、先にそ っち確認してくださいよ。
Bo ona wykryła
え？隊長？平気 よ、平気。
jego duże Reiatsu.
隊長も誘っちゃうから。
そんなこと許されるわけがねえ。
Jest no, taką pozytywną postacią, bądź co bądź.
いつもい つも、しれっとぶっ飛んだこと 言うのやめてく れません？
Tak się wyróżnia. Taka typowa <laughs> kobieta, można powiedzieć.
これ以上話しても無駄よ。
No i ma dosyć fajne Zanpakuto.
ダメなら、私があんたの代わりに行くから、それでいいわよね。
なんて無茶苦茶なことばっかり言う人なんだ。
Okej. 3 razy, okej.
Can you survive?
Musimy się trzymać blisko niego.
Ready? Fight!
くらえ、上なさい。くらえ、上なさい。くらえ、上なさい。くらえ、上なさい。くらえ、上なさい。
Dobra.
くらえ。
A dobra, nie wyszło.
Okej, drugi raz. Jest piękny, mission complete. Jej Hirako, tak? To jest z Zanpakuto?
そういうわけで、あとよろしく。
Kurz, pył, nie mam pojęcia, co to jest dokładnie.
待っ てくれ。俺は勝ったとか負けたとか、そんな約束をした覚えは ねえ。
Ale jest fajny. Ten uśmiech.
あんたまだそんなこと言ってんの？
No i co taka wkurzona trochę.
言いふらす わよ。
Nie no, fajna postać, fajna.
私に負けました。
Dosyć przyjemna. O, teraz będzie chyba jeszcze jedna walka przy jej pomocy i będziemy walczyć z Hitsugają, o ile się nie mylę.
朽 木隊 長なんて思うか想像してみ たら。
Ale mogę się mylić. No tak, z Hitsugają. No dawajcie, dawajcie. No, Hitsugaya, pokonaj przeciwnika.
乱菊。
To jest lepiej na pewno zoptymalizowana ta gra w porównaniu do poprzedniczek.
な んですか隊長。急にこんな ところに呼び出したりして。まさか告白だったり。
Dobra, pominiemy to, bo w sumie nie chciałem tego pomijać, ale okej, dobra, wybaczcie mi.
Can you survive? Ready? くらえ。
Hitsugaya, kapitan 10 oddziału. Prawdopodobnie 10. O ile się nie mylę. O, chciałem wam pokazać jej... O. I obrywa tym kurzem, czy pyłem, czy cokolwiek to jest.
まずいな、これは。
No fajnie, porucznik bije się z kapitanem, coś w stylu Renji Byakuya.
Don't give up. Ready? Fight!
No i w sumie... O. Coś w stylu... Ona ma fajne, fajne chwyt, jak mi się uda.
邪魔よ、邪魔。
Dobra, trzeba go obić. Kurde.
蒼天に出せ。
Pięknie. Hyorimaru trochę przelagował. Nie to chciałem.
邪魔よ、
Chwyć go, dobra, nie. Ona taki dosyć nieprzyjemny cios.
邪魔よ、邪魔よ。
逃げる のは今のうちだぜ。
Kurde, dobra, nie. Ho. Gra na poważnie. Bo jeszcze mnie ściśnie tutaj. A, taki dosyć nieprzyjemny ma chwyt. Naprawdę.
隊長、朝ごはん食べました？
Ale okej.
食べないと力出ませんよ。あと、お酢とか体にいいんですから、毎日取らなきゃダメですよ。
Ale fajnie. Trzeba nam...
やっ て られねえな。
No dobra, to już w związki jej i tych jednego ze zdrajców będę mówił w siódmej części.
気にしろ。
Tam będzie o tym bardziej, lepiej może, lepiej o tym mówić wtedy. Kto jest jako... Aha, tutaj, aha, dobra. Dwa bankaje, Renji Bankai i Ichigo Bankai. Musimy po prostu pokonać i żaden z nas nie może blokować.
イチゴと 合流。
Więc jest taka trochę... O kurde, zaś to pominąłem.
Can you survive?
Nie, sorry.
Ready? Fight!
Teraz muszę się powstrzymywać. Kurde, ten jego bankai. Pieprzony. Zabimaru. Tak, wstawaj mi pod... Crash. No, fajny bankai. Renji. Jakby kręgosłup z czachą.
Don't give up.
To podobno nie jest pełny bankai.
Ready? Fight!
Według mangi, ale to nie wiem, nie czytam. Może zacznę. Chociaż... Nie wiem.
まだついてこれねえか。
O, sami wszedł pod to. Jeszcze raz. O, teraz uczciwie dostał po ryju. I ranga S. Bo zakończyłem to tym ciosem. Przegrałeś, Renji.
どうだレンジ。
Jesteś słaby. Jesteś wyszakiem.
やっぱてめえは弱え。
Jak ten twój bankai.
んだとこら、それ俺が言ったセリフだろうが。
No, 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 nie strasz, nie strasz, bo się...
俺 はあん 時本気で傷ついたんだ。謝れ、今すぐ謝れ。
Dokładnie. Się zesrasz, Renji.
謝ってやろうじゃねえか。
Takie, to są tacy rywale, typowi rywale.
お前に もう一回だ。
Coś, ale, no nie wiem.
抜け一が。
Nie powiedziałbym, że Naruto i Sasuke, bo oni się nienawidzą, znaczy.
おーし、来やがれ。1000 回謝らせてやる。
Bo to są pedały. <laughs> A tu to jest fajnie zrobione. No i ostatnia walka. Na teraz, na ten odcinek, na dzisiaj. A tu co trzeba było zrobić? Chyba pokonać po prostu. O ile się nie mylę.
ランギクは。
織姫、あんたもっ と自分に自信をつけな さい。
Dwie koleżanki się spotkały. No serio, to są takie bliskie koleżanki, że to jest aż straszne.
そうすれば、き っと何をどうすればいいか見えてくる。
Nie no, aż chciałoby się, żeby anime wróciło, no ale...
朽 木が綺麗 だって？女は綺麗に生まれてくるんじゃない。自分 の力 で綺麗になるの。
Sytuacja jest taka, jaka jest. Zobaczymy, jak to, co nam przyszłość przyniesie, tak powiem filozoficznie, strasznie.
そ れに織姫、あ んたは朽木が100年経っても埋めがたいもの持ってるじゃないの。
Ale przynajmniej będzie fajnie.
はい。私にこそ衰るけど、その胸、何のために神様から授か ったかよく 考えなさい。
No dawajcie, dawajcie. Te odcinki są dłuższe niż poprzednie części, więc to jest nawet lepiej, bo tam było podzielone to na kampanię.
あんたに 一つだけ 決定的に 欠けているのは強くなる 技術。
Trzecia część już wprowadziła, że nie ma kampanii, tylko są takie poziomy, można powiedzieć.
それなら私が教 えてあげられる。ありがとう、
Każdy poziom to jest inna walka, inną postacią. No może nie zawsze to tak było, że...
私なんかのために。そうやって自分を卑下 す るのもや めなさい。
No tak jak tutaj jest. Znaczy tylko, że tam było takie...
自信を持てば、あんたはもっとい い女になれるはずよ。
Były wstawki z anime. I właśnie tego się też trochę obawiałem. Bo mogliby mi to zablokować, te filmy.
行 くよ、織姫。私も手 加減したくないから、あん た も怪我しないようにね。
A więc... Myślę, że na razie to... Trójkę nagramy. O Boże święty.
Can you survive? Ready?
Aha, nie, dobra, wiem. To trzeba robić coś takiego. Bo tu nie zadajemy jej obrażeń. Dopóki nie będziemy mieli naładowane...
消えなさい。
Nie będziemy mieli... Kuźwa mać! Wydupiaj. Poszła. Teraz się cofnę.
消えなさい。消えなさい。
Dobra. To dosyć głupia walka. Okej. Ta, dobra, dopiero obrażenia zadajemy. O Boże, jak to się teraz ścina. To jest fajne, bo ona się przy okazji cofa.
消えなさい。
Już przykro mi, Matsumoto, ale no sytuacja jest taka, że musisz przegrać. Żegnamy się z Matsumoto. Znaczy nie, jeszcze jedna część.
こんなに強い。
Dopiero połowa walki.
Don't give up.
Nie podchodź!
Ready? Fight! 消えなさい。
O, mi w pysk dała. Czekajcie, jakoś to było...
No i żegnamy. Teraz już można rozpoczynać spam. Więc no, jest dosyć przyjemnie, jeśli chodzi o spam. Już mamy 8. No żegnamy, żegnamy koleżankę. Papa. No i mission complete. Ranga A. Pięknie.
どう？体動かしてすっきりしたん じゃない？
No tylko, że to ciulate było to zbieranie tego reiatsu, że do piątki.
こ れでぐっす り眠れて悩みも解決ってね。
No ale no, co zrobisz?
私のこと気づけてくれたんじゃ。
Nie dla nas, kwietnia na nas.
うじうじ考 えて てもダメな時はダメ だって。
No i ta się cieszy, zaciesza Michę.
そういう時は眠っちゃうの が一番。
Ale okej.
美容にもいいしね。
Ta też się cieszy. Wszyscy się cieszą, tylko nie ja. Dobra, i tu będę kończył, bo w następnych odcinkach zaczynają się walki, które uwielbiam. Wchodzi mój ulubiony Espada, dokładnie szósty Espada, Grimmjow Jagger Joe, tak się, nie wiem, czy tak jego nazwisko powinno się wymieniać. Ale naprawdę, coś pięknego. Więc cześć, nara, hallelujah i do usłyszenia.